Alleluja, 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 alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do faryzeuszów: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka. A wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie należą do tej owczarni. I te muszę przyprowadzić i będą słuchać mojego głosu. I nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Miło jest tutaj wrócić i tym bardziej stanąć przy ołtarzu. Tym bardziej chyba jeszcze dzisiaj, w taki dzień i w taką uroczystość dla Was szczególną. Ale chcemy mimo wszystko, mimo tego, co się pozmieniało, to, co jakoś przeżywamy teraz, chcemy stanąć mocno i twardo przy tym ołtarzu, przy naszym dobrym pasterzu, I szukać nadziei. Szukać nadziei na lepsze jutro, a nade wszystko przyzywać do orędownictwa, stawiennictwa i pomocy naszego patrona. Dlatego, święty Stanisławie, Tyś u Boga w sławie, biskupie krakowski, módl się za cały lud polski, a także w naszej sprawie. A w jakiej sprawie? To myślę, że każde wasze serce, każdy wasz dom, każda rodzina coś tam przeżywa, coś się pozmieniało, coś się wydarzyło w ostatnich latach, miesiącach, tym bardziej w tych ostatnich tygodniach. Ale tak jak wspomniałem, tę dzisiejszą uroczystość chcemy i my, może nie w takiej grupie jak zawsze, ale chcemy oddać cześć Panu Bogu. Chcemy przywołać te nasze historie, ale chcemy dziękować Panu Bogu za co? Za historię, za dzieło ewangelizacji, które dokonało się dzięki misyjnej pracy i męczeńskiej śmierci naszego patrona. Chcemy najpierw za to dziękować. Dziękujemy Panu Bogu za wkład, jaki biskup krakowski, święty Stanisław ze Szczepanowa, miał w czym? Miał w naszym narodzie. Wtedy jeszcze jakże młodziutkim, w polskim, niedoświadczonym. Ale i chcemy jako chrześcijanie, jako katolicy i jako ta społeczność patrzeć, spoglądać na biskupa Stanisława jako na człowieka wiary, który troszczył się nie tylko o to swoje życie chrześcijańskie, kapłańskie, biskupie, ale żeby ono było na skale utwierdzone, ale dbał o cały lud, lud Chrystusowy, lud narodu polskiego. I myślę, że możemy czuć się dumni, że mamy takiego orędownika i takiego patrona tej miejscowości, tej kaplicy. A liturgia słowa dzisiaj nam pomaga. Dzisiaj nam pomaga, aby poczuć się pewniej, z nadzieją, z miłością, z dobrocią. Dlaczego? Bo nie jesteśmy sami. Mimo cierpienia, mimo trudu. Dlatego patrzmy dzisiaj na naszego Stanisława przez pryzmat Jezusa Chrystusa, dobrego pasterza. Dlatego w to dzisiejsze święto, które też ma ogromną wagę i znaczenie nie tylko tutaj dla nas, ale dla całego naszego narodu polskiego. Popatrzmy na Stanisława jako na pasterza, ale jako na patriotę, To znaczy na biskupa i człowieka, kochającego ojczyznę, dla której był gotów poświęcić życie. I wróćmy do tej dzisiejszej Ewangelii, bo on swoje życie budował na kim? Skąd miał siłę? Nie sam siebie. On miał siłę od Niego, od Jezusa Chrystusa, dobrego pasterza, który dzisiaj mówi. Ta Ewangelia nie jest tylko historią, która była zapisana kiedyś. Ona jest realna na dziś, dla ciebie i dla mnie. Dlatego te słowa trzeba nam przywołać jeszcze raz. Ja jestem dobrym pasterzem i znam swoje owce, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca i życie moje oddaję. Po raz kolejny słyszymy tę przypowieść. Zobaczcie, jak ona się zbiega z Niedzielą Dobrego Pasterza, która była niedawno. Zbiega się w tym tygodniu w modlitwie o powołania kapłańskie i zakonne, misyjne, aby nie zabrakło tych, którzy będą głosić dobrą nowinę, którzy będą sprawować sakramenty, którzy będą nam dawać ciało Chrystusa. Pasterz zna swoje owce. Pasterz ma pachnieć owcami. On ma być przy nich i wzajemnie, żeby się razem wspierać. Dlatego on prowadzi je na pastwiska. On troszczy się, kiedy przyjdzie wilk, cierpienie, zagłada. On jest. Czy ty dzisiaj możesz powiedzieć, że masz dobrego pasterza? Że masz Jezusa Chrystusa za swojego pasterza, obrońcę? Dlatego ja jestem dobrym pasterzem. Te słowa mają nam dzisiaj brzmieć i nie tylko dzisiaj, kiedy jest ci trudno, kiedy jest ci ciężko, kiedy już ramię cię boli z dźwigania krzyża, kiedy mówisz, że nie ma już perspektywy na lepsze jutro, że wszystko stracone, że wszystko przegrane. Masz dobrego pasterza? Możesz tak dziś o nim powiedzieć? Dlatego przywołajmy ten obraz dobrego pasterza, który niesie owieczkę na swoich ramionach. Pewnie wiemy, o co chodzi. Pewnie nieraz widzieliśmy taki obraz, ale ja chcę powiedzieć więcej. Czy widzieliśmy taki obraz z trzema chociażby owieczkami, gdzie jest Jezus i ma owieczkę na swoich ramionach, druga jest przy jego nodze praktycznie przyklejona, a ta trzecia czy następne tak może z pół metra dalej. Dlaczego? Bo zobacz, Jezus wychodzi i szuka.
I szuka tego człowieka poranionego, tego, który cierpi, któremu jest źle, który się pogubił. Bierze na swoje ramiona. Kiedy już ją trochę potrzyma, kiedy nabiera tych sił, ściąga z tych ramion, aby już sobie radził trochę sam, ale przyklejony przy tej nodze. Kiedy już znowu nabierze sił i ducha, idzie, aby szukać, aby być posilony i umocniony kim? Właśnie nim. Dlatego to, co powiedziałem, ma pachnieć owcami i odwrotnie. Czy ty tak się kryjesz w tym sercu dobrego pasterza? Czy ty umiesz do niego przyjść po raz kolejny? Bo powiem wam, mnie to nieustannie zadziwia. Zadziwia mnie Pan Bóg swoim prowadzeniem, swoim działaniem, swoją historią, swoją miłością. Taki jest Pan Bóg. To my możemy się jakoś pogubić na manowcach swojego życia, swojej wiary także. Możemy, bo ludzką rzeczą jest upaść, ale Bożą jest powstać. Dlatego wiem, że może ten ostatni czas poprzewracał to nasze życie. Świat się zatrzymał. Świat się zatrzymał i człowiek w nim mógł stracić nadzieję, wiarę, pytać się, gdzie jest Pan Bóg. Ale wy jesteście tu, bo tęsknicie za dobrym pasterzem i wiecie, że w nim jest siła, oparcie, nadzieja, że On nas nie zostawi. Za głosem dobrego pasterza kto szedł? Właśnie On, ten nasz patron, święty Stanisław. My tak naprawdę z historii mało o nim wiemy. Mało o nim wiemy, ale dał się poznać jako gorliwy pasterz, zatroskany o powierzoną mu owczarnię. Ale warto dzisiaj trzeba pytać naszego patrona, co mu dawało taką siłę i odwagę? Co mu dawało? I odpowiedź możemy znaleźć w dzisiejszej liturgii słowa. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Powie święty Paweł. Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz. Bracia i siostry, spójrzmy dzisiaj na naszą ojczyznę jeszcze raz. Nie tylko w perspektywie tej epidemii, pandemii, która jest, ale na całą historię.
Zobaczmy, jak ona była upokorzona nieraz, zbroczona krwią i blizną, sponiewierana, przytłoczona do ziemi. Starsze pokolenie doskonale wie, o czym myślę, co mam w sercu. Wystarczy przywołać czas II wojny światowej, czasy powojenne, czasy stalinizmu, komunizmu. Dlatego człowiek daje radę, bo nie jest sam. Ale w tym dzisiejszym dniu trzeba nam popatrzeć jeszcze szerzej. Trzeba przywołać jeszcze innych pasterzy, chociażby tych naszych wielkich rodaków. Kogo mam na myśli? Świętego Jana Pawła II, którego 100. rocznicę urodzin będziemy obchodzić, świętować już niebawem. Proces kanonizacyjny jego rodziców wczoraj się rozpoczął, o beatyfikację. Daj Boże, aby to dobiegło do kresu i celu. Trzeba przywołać kardynała Stefana Wyszyńskiego, związanego także i z tym miejscem. Dlaczego? Skąd mieli siłę? Zatrzymajmy się na chwilę na naszym rodaku, bo o tym nigdy nie dość. O świętym Janie Pawle II. Totus tuus. Totus tuus, Maryjo, cały jestem Twój. Mnie osobiście urzeka jego historia, szczególnie jego taty. Kiedy ten mały Karol, 9-letni, kiedy umarła mu mama, jego ojciec, wojskowy, twardy facet, wziął małego Karola za rękę, zaprowadził do Kalwarii Zebrzydowskiej i tam przed obrazem i tronem Matki Bożej co powiedział? Karolu, dziś już nie masz mamy tutaj na ziemi, ale od dziś ona będzie twoją matką. Ona będzie cię prowadziła. On to nie raz wspominał. Dlatego on miał podstawy wiary od ojca, który często mówił, że jak się budził Karol w nocy, to co widział? Swojego ojca na kolanach i z różańcem. Wojskowy facet. Modlił się często. Skąd brał siłę? Z Matki Najświętszej i z Boga Trójjedynego. A nasz sługa Boży, kardynał Stefan Wyszyński? Ile znacie historię? Nie trzeba jej powtarzać. Ile przecierpiał, ile wytrzymał. I chcę przywołać tutaj te słowa, które Jan Paweł II, kiedy został wybrany na stolicę Piotrową, kiedy został papieżem, kiedy 23 października powiedział te słowa: skąd Kościół katolicki w Polsce ma tyle siły. Skąd ma tyle siły i prymas tysiąclecia? Te słowa obiegły cały świat. Jan Paweł II zadał to pytanie i za chwilę odpowiedział. Chcę je przytoczyć w całości, posłuchajmy. Czcigodny i umiłowany księże prymasie, pozwól, że powiem tak po prostu, co myślę. Nie byłoby mnie tu, na stolicy Piotrowej, tego papieża Polaka, który dziś pełen bojaźni Bożej, ale i pełen ufności rozpoczyna nowy pontyfikat. Gdyby nie było Twojej wiary, nie cofnącej się przed więzieniem i cierpieniem, Twojej heroicznej miłości, Twojego zawierzenia Matce Kościoła. Gdyby nie było Jasnej Góry i tego całego kresu dziejów Kościoła w naszej Ojczyźnie, który związany jest z Twoim biskupiem, z Twoim całym prymasowskim posługiwaniem i tym, kim jesteś. Nie byłoby tego, gdyby nie Maryja. Gdyby nie Maryja, zawierzenie Maryi. Dlatego cały świat nam zazdrości naszej pobożności maryjnej. Zadają niejednokrotnie to pytanie, skąd u nas tyle wiary w niej? Bo wiemy dlaczego. Bo mamy przewodników, którzy szli do Maryi i odchodzili z obronną ręką. I nikt nie może nam powiedzieć, że Maryja nie zaznała smaku ludzkich łez, że ona nie wie, co to trud, co to cierpienie, co to krzyż, co to zmaganie się z trudnością. Ona najlepiej rozumie. Dlatego tak króciutko spójrzmy na jej historię. Kiedy przychodzi do niej anioł Gabriel i mówi, że zostanie matką Bożego Syna, ona nie pyta, co ludzie powiedzą, czy będę miała na wychowanie, jak się potoczy moje życie. Jeśli to jest działanie Pana Boga, wola Twoja. Później widzi, że kiedy przychodzi czas rozwiązania, nie ma pałacu dla króla, jest licha stajenka i król rodzi się w barłogu. Później trzeba uciekać z tym małym Jezusem przed Herodem. I Maryja w tym wszystkim jest. Później widzi, jak on jest odrzucany, nie chcą go słuchać. A to już chyba najgorsze, kiedy matka, kiedy rodzic widzi, jak umiera jej dziecko i nie jest w stanie zrobić nic. Kiedy patrzy na krzyż, na haniebną śmierć swojego syna i tylko czuwa i towarzyszy, serce przy sercu. Dlatego ona najlepiej ciebie i mnie zrozumie. Masz matkę, Może tej na ziemi już zabrakło tej matki, ale masz jeszcze tą drugą, najważniejszą. Dlatego jesteśmy wezwani, by słuchać głosu dobrego pasterza Jezusa Chrystusa i Jego Matki. I to proste życie świętego Stanisława, wspomnianego Jana Pawła II, kardynała Stefana Wyszyńskiego i jeszcze wielu, wielu innych naszych przewodników, którzy wiedli proste życie, ale nie chowali głowy w piasek. Bronili wiary, krzyża i świętej Ewangelii. Dlatego nie można nam zwątpić, kiedy kolejny trud, kiedy cierpienie, kiedy niepewność. Dlatego my z wiarą chcemy dzisiaj wołać. Chcemy dzisiaj wołać tę dzisiejszą uroczystość. Niech cała Polska wysławia pieśnią wesela i chwały pasterza, który swe życie oddał za sprawę owieczek. Dlatego nabierzmy dzisiaj ducha wiary i miłości w lepsze jutro. Amen. Złóżmy wyznanie naszej wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego.